Cześć, witam YouTube, witajcie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam sześć aplikacji według mnie najlepszych, którymi ja posługuję się w tworzeniu fajnych Insta Stories oraz takie, które pomagają mi bardzo dużo przy pracy na telefonie. Według mnie są to chyba najlepsze aplikacje dostępne w tym momencie, jeśli chodzi o to oczywiście bezpłatne. Przede wszystkim służą mi do koloryzacji zdjęć, do wybierania najlepszych szablonów i tak jak mówiłem, do tworzenia bardzo fajnych Insta Stories, takie, które będą się na pewno wyróżniać spośród innych. W tym filmie bardzo dużo inspirowałem się od twórcy Creative Ryan, oczywiście shoutout dla niego. Nie będę ukrywał, że dość dużo inspirowałem się tworząc ten film, a teraz sobie przejdźmy do pierwszej aplikacji. Pierwszą aplikacją, której używam najczęściej, jest oczywiście Adobe Lightroom, ze względu na to, że strasznie ułatwia mi pracę i gdy nie mam czasu na to, żeby przerabiać zdjęcia na laptopie, przerzucam sobie je na telefon i w szybki sposób je po prostu edytuję. Pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Przechodzimy sobie do aplikacji, wybieramy zdjęcie. Tutaj mam przykładowe zdjęcie analogo, które wykonałem przed chwilą i zabieramy się do edycji. Saturation troszkę czerwonego do góry, Luminance troszkę do góry, pozbywamy się jakichś niebieskich kolorów, pozbywamy się żółtych, zielonych, dodajemy troszkę clarity, zawsze dodaję dość dużo clarity w takich zdjęciach, troszkę dehazik i okej, boom, zdjęcie mamy gotowe. Tak naprawdę szybki edit, jak przytrzymamy sobie zdjęcie, to mamy efekt przed i efekt po. Dla mnie bomba. Takie zdjęcie zapisuję sobie bezpośrednio do telefonu. Wchodzimy na Instagram. Wchodzimy do Instastory, wybieramy zdjęcie i boom, nasze zdjęcie jest gotowe. Lightroom przede wszystkim cenię sobie za to, że w szybki sposób edytuję swoje zdjęcie i robię to po prostu bezpośrednio na swoim telefonie. Bang! Kolejną aplikacją jest InstaSize. InstaSize'u używam przede wszystkim w momencie, gdy nie mam czasu na to, żeby przerabiać wszystkie zdjęcia własnoręcznie w Lightroomie. Wtedy wybieram sobie InstaSize ze względu na to, że ma wbudowane fajne filtry, których dość często używam. Przejdźmy sobie do, do aplikacji. Jest to na pewno dość Wam znana aplikacja, bardzo podobna do niej jest po prostu VSCO. Tak samo jak InstaSize, tak samo VSCO mają fajne wbudowane filtry, tak jak już mówiłem wcześniej. Wybieramy sobie po prostu nasze zdjęcie. Ok. Przechodzimy do zakładek Z, właśnie z filtrami i wybieramy taki, który odpowiada nam najbardziej. Jest tu masa fajnych efektów. Ja osobiście chyba najbardziej lubię Hero. Daje fajny taki vintage'owy, analogowy efekt. E, oczywiście zmniejszam tutaj intensywność do około pięćdziesiąt sześćdziesiąt, zależy od zdjęcia.
Tutaj damy sobie przykładowo mniej więcej pięćdziesiąt pięć. Często też posługuję się tutaj opcją wrzucenia zdjęcia na białym tle. Wtedy przechodzimy do opcji wybierania sobie właśnie tła. E, tutaj mam, e, story, zazwyczaj do około dziesięciu, od pięciu do dziesięciu, tak jak mi najbardziej odpowiada. Cyk, zdjęcie mamy gotowe, zapisuję je i cyk, nasze zdjęcie jest gotowe. Zazwyczaj dodaję sobie kilka jakichś innych, e, efektów, takich jak, e, pędzlowanie tak zwane. Wybieram sobie jakikolwiek, e, dowolny pędzel o jakiejś grubości. Ten, o, ten jest troszkę za cienki, może troszkę mniej. I cyk, nasze zdjęcie jest gotowe. Według mnie bardzo fajny efekt. Trzecią aplikacją jest Unfold. Według mnie jest niesamowity. Zauważyłem, że bardzo dużo osób ostatnio się nim posługuje. Z zaciekawienia sam ściągnąłem tę aplikację i powiem Wam, że me, jestem mega z niej zadowolony. Przede wszystkim z masy dostępnych szablonów, jakie, e, oferuje Wam ta aplikacja. Przechodzimy sobie do niej. Piszemy nowe story, create story, przechodzimy. I teraz mamy do wyboru masę szablonów. Ja osobiście, e, uwielbiam te. I teraz przez proste dodanie po prostu dwóch, e, zdjęć, które posiadacie, e, w albumie. W tym momencie już macie praktycznie gotowe Instastory. Jeśli chcecie zobaczyć, jak będzie wyglądało na waszym Instagramie, klik-, klikacie do oczko w lewym dol-, dolnym rogu i cyk. I tak wygląda wasze Instastory. Dla mnie ciekawa opcja, jeśli chcecie się wyróżnić. Podsumowując, jeśli szukacie aplikacji, która ma w sobie wbudowane bardzo dużo szablonów, Unfold będzie najlepszy. Przede wszystkim po pierwsze jest darmowy, a po drugie do pracy kreatywnej, do tworzenia fajnych Instastory według mnie będzie najlepszy. Kolejną aplikacją jest Kamon-Classic. Kamon-Classic, tak to się mówi? Jest to moja chyba ulubiona aplikacja. Daje fajny vintage'owy efekt. Przede wszystkim uwielbiam w niej te rozbłyski, które dodajemy na zdjęcia. Pokażę Wam, o co chodzi. Przechodzicie sobie do aplikacji, wybieracie zdjęcie, które ja przerabiałem przed chwilą, ładujemy je sobie. Przechodzimy przede wszystkim na początku do rodzaju czcionki, która wyświetla się na dole. Jest to datownik. Ja chyba lubię najbardziej ten pomarańczowy. I później przechodzimy sobie do tych rozbłysków. Rozbłyski naprawdę, naprawdę cieszą się dużym powodzeniem. Jak zawsze jak dodaję zdjęcie z tym rozbłyskiem, od razu ktoś pyta, co to jest za efekt, jak uzyskać ten efekt, jakim zdję-, jakim aparatem było robione to zdjęcie. A tak naprawdę to jest prosta aplikacja, darmowa, tak jak mówiłem, także śmiało pobierajcie i próbujcie. Ja tutaj spo-, spróbuję wybrać jakiś, e, s-, do, pasujący do tego zdjęcia. Chyba ten jest moim ulubionym, w ogóle używam go najczęściej, aczkolwiek tutaj wybrałbym chyba coś innego. Te są całkiem ok, ale jakoś mi tutaj nie pasują. O, lepiej, lepiej. Ta tęcza jest całkiem spoko. Damn, boom. To chyba jest najlepszy efekt, jaki widziałem od dawna. Ta tęcza wydaje się, jakby wychodziła bezpośrednio z obiektywu, więc co? Zapisuję zdjęcie. Zdjęcie jest zapisane. Przechodzimy do Instagrama.
Yeah. Jedyne co jeszcze możemy wrzucić, e, jak, jakieś napisy. Często je dodaję z dużej czcionki. Najlepiej z jak największą przerwą pomiędzy nimi. Potrójna jest chyba idealna. Według mnie tył, tył raz. No i mamy gotowe. Tutorial, oczywiście jakieś freski, jakieś kreski. Zawsze muszą być. Może inny kolor. I jeszcze raz. I tak powstaje właśnie vintage'owy efekt na zdjęciu, które przerobiliśmy przed chwilą. Według mnie bardzo fajna aplikacja. Przede wszystkim jesteście sami w stanie decydować o tym, jaki rozbłysk oraz jaki filtr jesteście, chcecie nałożyć na to zdjęcie. Także dla mnie bomba. A teraz przechodzimy do kolejnej aplikacji, którą jest Made. Made jest chyba moją ulubioną aplikacją, jeśli chodzi o wybór dostępnych szablonów. Aplikacja nie do końca jest darmowa, tak naprawdę macie tutaj darmowe szablony, ale według mnie najlepsze są oczywiście te płatne. Na szczęście jest tu tygodniowy okres próbny, za który oczywiście nie musicie płacić. Wtedy jesteście w stanie sobie wybrać wasze ulubione i ewentualnie je po-, pobrać za kilka złotych. Jeden szablon kosztuje około osiem złotych. Ja osobiście pobrałem kilka swoich ulubionych, z reszty po prostu nie korzystam, bo są płatne. Także przechodzę do mojego ulubionego filmowego, wybieram sobie trzy zdjęcia poszczególne. Mam tu już kilka fajnych zdjęć, które wybrałem wcześniej. Są to oczywiście zdjęcia Lambo. Także raz, dwa, trzy. Dodajemy. Ok, teraz mamy czarny filmowy styl. Zdjęcia z Lambo, które idealnie się tutaj wpasowują. Jeszcze możemy palcem po prostu przesuwając zdjęcia tak, żeby idealnie się tutaj wpasowywały. Bęk, mamy gotowe. Tutaj możemy troszkę przesunąć do góry. I teraz, teraz sprzedam wam fajny tip, bo zapisujecie sobie to zdjęcie. Przechodzimy do aplikacji Kamon. Wybieramy sobie to zdjęcie, jest tutaj. I teraz z opcjami, e, tych rozbłysków wybieramy sobie najbardziej odpowiedni. O, ten już jest super, drugi lepszy, ale chyba ten będzie najlepszy. E, zapisujemy. Przechodzimy do Instagrama. No i mamy to, dobrze dopasowany szablon, do tego fajny filmowy styl, zdjęcia z Lambo, które wcześniej edytowałem w programie Adobe Lightroom. Na sam koniec dodajemy go do Kamon Classic, żeby dodać ten rozbłysk po lewej stronie i zdjęcie mamy gotowe. Koniec końców mamy fajne, wyróżniające się zdjęcie spośród innych, bo rzadko kto do jednego zdjęcia używa trzech aplikacji, także spróbujcie sami. Według mnie chyba najlepszy efekt, jeśli chodzi o te wszystkie aplikacje, które Wam dzisiaj pokazałem. Co prawda nie jest darmowa, ale warto zainwestować te kilka złotych, żeby uzyskać taki efekt. Dla mnie fenomenalne. Na sam koniec zostawiłem aplikację, której może nie używam najczęściej, ale co prawda jest to dość śmieszna aplikacja w użyciu, bo jest to aplikacja Nomo. Nomo jest aplikacją, która ma przypominać Polaroida, czyli aparat, który wywołuje zdjęcia zaraz po wy-, po ich wykonaniu. I przykładowo, jeśli mamy takie zdjęcie, zrobię zdjęcie swojej nogi Ok, zdjęcie jest gotowe. Teraz przechodzimy tutaj do panelu zdjęć wywołujących się. I tak jak widzicie, próbowałem już wcześniej robić e, <laughs> małą sesyjkę. Wchodzimy w to zdjęcie i co jest najśmieszniejsze, to zdjęcie się po prostu wywołuje. A gdy będziemy telepać telefonem, to zdjęcie zacznie się wywoływać wcześniej. Eee, nie wiem, jak to skomentować. Fajna aplikacja, czy Wam się przyda? Nie wiem. Ja czasami ją używam po prostu, jak chcę coś komuś śmiesznego pokazać. I, i co? To była już ostatnia aplikacja. To było sześć aplikacji, których używam najczęściej w tworzeniu swoich postów na Instagramie oraz Instastories. Jeśli oczywiście ten film Wam się podobał, to zapraszam do subskrypcji kanału. Oczywiście link do mojego Instagrama macie też w opisie. Zachęcam Was do pobierania tych aplikacji, tak jak mówiłem, większość z nich jest darmowa, także śmiało pobierajcie, próbujcie i pokazujcie, co kreatywnego stworzyliście. A ja się z Wami żegnam, trzymajcie się do następnego odcinka. Heja!